Cześć, witajcie spod po raz pierwszy przytartego Defendera. To się musi zdarzyć. Szkoda parkingowa, nie moja, ktoś mi przytarł. I teraz widać wartość folii. Zobaczcie, całe uszkodzenie to jest tylko obdarcie folii. Na czarnym niestety to bardzo mocno widać, bo jest białe. Może jak temperatura do tego przyjdzie, to troszkę to zniknie, ale nie wiem. Tu jest tylko folia uszkodzona. Ale to mnie przekonało, że czas zamontować dodatkowe osłony, które już miałem zamówione i gotowe do przyklejenia. I teraz to zrobię. Auto będzie wyglądać tak. Właśnie sobie oklejam folią znaczniki, żeby wiedzieć, w którym miejscu to przykleić. Znaczy folią. Właśnie oklejam sobie taśmą znaczniki, żeby wiedzieć, w którym miejscu przykleić ten element. Robimy odtłuszczenie. Warto sobie zrobić takie tylko odcięcie, przygotowanie, żeby ostateczne przyklejenie zrobić już na karoserii, jak element będzie przylepiony. Na końcu sobie jeszcze zrobimy, żeby mieć mały punkt zaczepienia z każdej strony. Dobra. Aha. Tu jeszcze mamy środek, którego nie zdejmiemy, ale jego się przyklei, dociskając później. Będzie równo, więc ściągamy folię.
I mamy element przyklejony. Dla wizualizacji mam jeszcze możliwość zamontowania tyłu, ale z tym trochę poczekam, bo nie wiem jeszcze, czy mi się to podoba. Ale myślę, że zamontuję osłony na lusterka, żeby to wszystko współgrało. To z tym i tam. Teraz czas na lusterko. Już je odtłuściłem. No dobra, słuchajcie, chyba zdecydowałem się na bok. Nie wiem, mam mieszane uczucia. Napiszcie sami w komentarzach, co o tym myślicie. Przód mi się podoba, ale tutaj nie jestem pewien. Najwyżej zawsze można to zdjąć.